You'll be working to contribute to the German war effort.
You, you, and you. What is your name?
Irena Gut.
You will be in charge of supervising the Jews.
You have to find a place to hide.
If we had a place to hide, we'd be hiding.
Who we are. What we do is who we are. I made a vow then that if I ever could save a life, I would.
But if anything goes wrong...
Because if we don't, something else will die inside of us too.
Są filmy, które ogląda się świetnie, mimo że nie są pełne akcji, pościgów, strzelanek. I to jest właśnie jeden z takich filmów. Film o ludzkiej odwadze w czasach, kiedy nie tylko czyn, ale słowo groziło natychmiastową śmiercią. Pomysł, aby ukrywać Żydów w willi wysoko postawionego w hierarchii hitlerowca, wydawał się absurdalny, ale również okazał się niesamowicie skuteczny. Tytułowa Irena ukrywa w tej willi Żydów, jednocześnie pełniąc rolę gospodyni domowej. Jej ryzykowna działalność, o której prawie nikt nie wie, nie tylko jest pełna emocji i nerwów, ale również ryzykowna w stosunku do Niemców. Polacy również sceptycznie odnoszą się do Ireny, uważając ją za osobę kolaborującą z okupantem. A po wojnie zostaje nawet aresztowana i oskarżona o współpracę z Niemcami. Ten film ogląda się bardzo dobrze, mamy w nim ciągłe napięcie. Stale zdajemy sobie sprawę, że to, co robi Irena, w każdej chwili może być odkryte i ukarane.